Zaskakujący wyrok Trybunału Konstytucyjnego w sprawie R P O. Julia Przyłębska nagrodzona za stawanie w obronie prawdy w życiu publicznym. Kluczowa międzynarodowa inicjatywa prezydenta Dudy. Wcześniejsze wybory będą lub nie będą. Apel Macieja Orłosia do władz w sprawie pandemii. O tym między innymi będzie dziś w programie w telegraficznym skrócie. Przypominam o subach i dzwoneczkach, to na YouTubie. Przypominam o tym, że można mnie obserwować na Facebooku oraz o tym, że można zostać współproducentem programu, a mówiąc ogólnie patronem programu, wspierając W T S na patronite kropka p l. Niedziela osiemnastego kwietnia, Maciej Orłoś, zaczynamy. Doczekaliśmy czasów, w których znamy wyrok Trybunału, zanim go jeszcze ogłosi. Mówię oczywiście o Trybunale Julii Przyłębskiej, który wydał wyrok w sprawie przepisów dotyczących pełnienia funkcji przez Rzecznika Praw Obywatelskich. Zdaniem pani Julii i innych sędziów tego gremium obowiązujące przepisy o działalności R P O po zakończeniu kadencji do czasu objęcia stanowiska przez jego następcę były niekonstytucyjne. Jednak w związku z tym, że parlament nie mógł oczywiście osiągnąć porozumienia w sprawie nowego rzecznika, Adam Bodnar kontynuował pełnienie tej funkcji. Pani Julia Przyłębska zdecydowała jednak, oczywiście samodzielnie i niezależnie, tudzież we współpracy na przykład ze Stanisławem Piotrowiczem, że to się jej nie podoba. Konstytucji też nie, tak nie może być, żeby tu rzecznik jakichś praw i w dodatku obywatelskich pałętał się pod nogami. No tak nie może być. Przepis traci moc obowiązującą po upływie trzech miesięcy od opublikowania wyroku, więc mieliśmy rzecznika. I za trzy miesiące już nie będziemy mieli. Parlament trzykrotnie próbował wybrać nowego Rzecznika Praw Obywatelskich, a obecnie głosami Zjednoczonej Prawicy trwa kolejna próba przepchnięcia na to stanowisko posła PiS Bartłomieja Wróblewskiego. Teraz kandydaturę posła Wróblewskiego musi poprzeć Senat. Symbolem tej kuriozalnej sytuacji jest to, że wyrok Trybunału w tej sprawie odczytywał nie kto inny jak w latach osiemdziesiątych członek Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej, prokurator stanu wojennego Stanisław Piotrowicz. Profesor Ewa Łętowska, sędzia Trybunału Konstytucyjnego w stanie spoczynku i była R P O, oceniła, że skończył się Rzecznik Praw Obywatelskich taki, jakim go uczyniła Konstytucja z dziewięćdziesiątego siódmego roku. Mamy sytuację, w której zdelegitymizowany mocą tego orzeczenia trybunalskiego rzecznik jeszcze ma działać trzy miesiące, a jest perspektywa, że następny rzecznik nie będzie wybrany tak jak trzeba, z udziałem dwóch izb parlamentu. Wiceszefowa Komisji Europejskiej Vera Jourowa na Twitterze. Z uwagą i niepokojem śledzimy rozwój wydarzeń związanych z polskim Rzecznikiem Praw Obywatelskich. Niezwykle ważne jest, aby ta instytucja, która broni praw obywateli i odgrywa ważną rolę w przestrzeganiu praworządności, pozostała niezależna. Jak więc widać wyraźnie, gdziekolwiek spojrzeć, zmartwienie, zatroskanie o prawa obywateli. Gdyby ktoś mnie spytał o zdanie, też bym powiedział, że bezstronny, niezależny, rozsądny, uczciwy, rzetelny, niepartyjny Rzecznik Praw Obywatelskich jest nam bardzo potrzebny.
Co ciekawe, akurat na Wiejskiej, tudzież Nowogrodzkiej, zatroskania tego nie widać. Postanowiłem poprosić o opinię na temat wyroku Trybunału przedstawiciela młodszego pokolenia niż moje. Posłuchajmy głosu eksperta. Antoni Orłoś.
<laughs> Trybunał Konstytucyjny Julii Przyłębskiej ma rację i podjął jedyną słuszną decyzję: obowiązujące przepisy o działalności Rzecznika Praw Obywatelskich po zakończeniu kadencji do czasu objęcia stanowiska przez jego <laughs> następcę były no, niekonstytucyjne. No.
Przepraszam, nie tak się umawialiśmy, Antek. Dosyć tych głupkowatych żarcików, naprawdę. Zmieńmy temat. Do niecodziennej, bezczelnej próby kradzieży doszło w Bolkowie w województwie dolnośląskim, w myjni samochodowej, gdy jedna z klientek czyściła swój samochód. Dwudziestodziewięcioletni mężczyzna próbował wsiąść za kierownicę i odjechać.
Dystrybutor, kurwa, nie strzel!
Chciał po prostu ukraść pojazd. Zaskoczona kobieta zachowała jednak refleks i zimną krew, kierując strumień wody pod ciśnieniem prosto w twarz złodzieja, skutecznie zniechęcając go do kradzieży. Pamiętajmy jednak, że nie zawsze ma się pod ręką wodę pod ciśnieniem, tak więc warto wyposażyć się w dobre ubezpieczenie, zresztą nie tylko od kradzieży. Aby trochę oszczędzić, bez straty na jakości, można skorzystać z porównywarki rankomat kropka p l, dzięki której porównamy wiele ofert O C i A C po kilkudziesięciu parametrach, na przykład długość kilometrażowa assistance, udział własny A C, czy naprawa na częściach zamiennych lub oryginalnych. Co więcej, mam dla Was sto pięćdziesiąt złotych do zwrotu na Wasze konto bankowe przy zakupie ubezpieczenia. Wystarczy po zakupie wypełnić formularz odbioru z kodem M O R L sto pięćdziesiąt. Rankomat organizuje także konkurs, w którym do wygrania są cztery iPhony dwanaście Pro. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. Żadne, nawet najlepsze ubezpieczenie nie ochroni nas jednak od nagród przyznawanych przez Towarzystwo Wzajemnej Adoracji Gazety Polskiej. W mijającym tygodniu Nagrodę Człowieka Roku Klubów Gazety Polskiej otrzymał wódz naczelny, zbawca, przewodnik duchowy, ułan polskości, prezes PiS i wicepremier do spraw bezpieczeństwa Jarosław Kaczyński. Pan prezes musiał być no, trochę zaskoczony otrzymanym wyróżnieniem, ponieważ dostał je dopiero piąty raz w historii, jeśli, jeśli dobrze liczę. Hmm, chyba dobrze. No, decyzja o przyznaniu nagrody nie należy do najłatwiejszych. Jak wspomniała podczas gali członkini zarządu Fundacji Klubów Gazety Polskiej Anna Wójcik, czasami w klubach trwa wielotygodniowa dyskusja, na kogo oddać głos. Jak bardzo zażarta i trudna jest to dyskusja, dobitnie mówi przytoczona wcześniej statystyka. Piąty raz, piąty raz, proszę Państwa.
Co prawda pojawia się pytanie zasadnicze, dlaczego Jarosław Kaczyński co roku nie otrzymuje statuetki? No, trochę to jest podejrzane, ale mniejsza z tym. Prezes Kaczyński, odbierając nagrodę, wspominając o sukcesach, yy, powiedział między innymi tak. Nie chodzi tutaj już o mnie, ale o tych, którzy zastąpią mnie w tej walce, która ciągle musi trwać, jeżeli chcemy uzyskać to, co powinno być celem każdego polskiego patrioty. Silne, jak to mówił mój świętej pamięci brat, poważne polskie państwo. Zgadzam się, walka musi trwać. A o tym, jak obecnie silne i poważne jest polskie państwo, dobitnie świadczy ta właśnie nagroda. Być może nie jest ona jednak dla was wystarczającym dowodem powagi Rzeczpospolitej, choć powinna być, naturalnie, ale jeśli odczuwacie pewien niedosyt, to informuję, że podczas gali uhonorowano również panią prezes Trybunału Julii Przyłębskiej, Julię Przyłębską, a uhonorowano nagrodą nie byle jaką, bo imienia Grzegorza Pierwszego Wielkiego przyznawaną przez miesięcznik Nowe Państwo za stawanie w obronie prawdy w życiu publicznym. Powtórzę na wszelki wypadek, za co dostała nagrodę Julia Przyłębska. Za stawanie w obronie prawdy w życiu publicznym. Oto słowa laureatki. Polska jest wartością. Wartością jest bycie w naszej wspólnocie historyczno-kulturowej, bo powinniśmy być dumni z własnej przeszłości, nie poddawać się pedagogice wstydu i nie czuć się zażenowanymi, że tkwi w nas pewnego rodzaju mesjanizm patriotyzmu, jak umiłowanie ojczyzny i wolności. A propos zażenowania, to ono, pani prezes, rzeczywiście występuje, ale nie dlatego, że tkwi w nas mesjanizm patriotyzmu, tylko z zupełnie innego powodu. A z jakiego? Proszę się domyślić. A teraz żarty się skończyły. Chwila powagi w naszym programie. W czwartek w Pałacu Prezydenckim odbyła się inauguracja prac Biura Polityki Międzynarodowej Prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. Na szefa biura powołano prezydenckiego ministra Krzysztofa Szczerskiego, który został również przewodniczącym powołanego tego dnia Kolegium Prezydenta R P do spraw polityki międzynarodowej. Prezydent Andrzej Duda wyraził nadzieję, że powołanie Biura Polityki Międzynarodowej w sposób znacznie większy niż do tej pory pozwoli realizować drugi z najważniejszych obszarów konstytucyjnych działania prezydenta R P, jakim jest polityka międzynarodowa.
Meetings because because this is this is uh, really uh, the problem.
Andrzej Duda podkreślił, że od dawna funkcjonuje niepisany podział ról pomiędzy nim a rządem w polityce międzynarodowej. Prezydent ma odpowiadać za sprawy związane z NATO i O N Z, rząd zaś za Unię Europejską. Jeśli chodzi o sprawy niezwiązane z NATO, O N Z czy Unią Europejską, za nie odpowiedzialny jest, za nie odpowiedzialne są... Nie wiem, przepraszam, nie sporządziłem chyba odpowiednich notatek. Kto jest odpowiedzialny za relacje na przykład z Rosją, Ukrainą czy Białorusią? Hmm. Postaram się w najbliższym czasie uzyskać odpowiedź na te pytania i niezwłocznie Państwa poinformuję.
Jak już wspomniałem, w ramach Biura Polityki Międzynarodowej funkcjonować będzie także Kolegium Prezydenta R P do spraw polityki międzynarodowej. Członkowie kolegium mają oceniać politykę międzynarodową prezydenta oraz dyskutować na temat przyszłych jej kierunków. Yy, przepraszam, mają oceniać politykę międzynarodową prezydenta.
Things because because.
Jak można oceniać coś, czego nie ma? Hmm. To też musimy wyjaśnić. Na prawicy trwa niemały konflikt pomiędzy koalicjantami. Solidarna Polska nadal stoi na stanowisku, że nie poprze projektu o ratyfikacji Funduszu Odbudowy. W kuluarach coraz głośniej mówi się, że Prawo i Sprawiedliwość szykuje się do przedterminowych wyborów. Nie wyklucza tego także prezes Jarosław Kaczyński, co przyznał w ostatnim wywiadzie. Na antenie Polskiego Radia wypowiedział się na ten temat również nasz ulubiony wicepremier Jacek Sasin. Kategorycznie stwierdził, że wcześniejsze wybory nie są możliwe. Nie, nie planujemy wcześniejszych wyborów. Na ostatnim posiedzeniu głosowaliśmy budżet. Ten budżet zdobył poparcie dwustu czterdziestu posłów, więc absolutnie solidną większość posłów. To pokazuje, że rząd dzisiaj ma ten komfort posiadania zdecydowanej większości parlamentarnej. Nie ma dzisiaj żadnego powodu, żeby przyspieszać te wybory, zapewnił Jacek Sasin. No to już wszystko wiadomo i sytuacja jest jasna. Wcześniejszych wyborów albo nie będzie, albo będą. Jeszcze informacja ze świata, konkretnie ze Stanów Zjednoczonych. Prezydent Joe Biden podjął decyzję o wycofaniu wszystkich amerykańskich żołnierzy z Afganistanu do jedenastego września tego roku. Ma to nastąpić dokładnie w dwudziestą rocznicę ataków na World Trade Center. Według najnowszych raportów amerykańskiego wywiadu sytuacja w Afganistanie nie jest różowa. Porozumienie między frakcjami zostało ocenione jako mało prawdopodobne, a amerykańscy wojskowi wskazują, że nagłe wycofanie wszystkich wojsk może skutkować krwawą wojną domową. Okazuje się, że stara, sprawdzona doktryna wojskowa U S A ma się dobrze, czyli wejść na ostro, wysadzić pół kraju, wprowadzić demokrację, zabrać ropę i wycofać się, pozostawiając chaos. To się nazywa American Dream. Oj, ostro pojechał pan teraz, panie Orłoś. Ostro na przyjaciół zza oceanu. Jak Biden krytykuje Putina, to jest okej, ale jak już coś innego, to od razu krytyka. Chyba nie bez powodu niektórzy mówią, że program nie powinien się nazywać W T S, tylko W T F. Przemyślcie to, Orłoś. Pora na muzykę w programie W T F, W T S, przepraszam. Antek, prosimy bardzo.
Witam. Dziś w dziale muzycznym chciałbym Państwa do czegoś bardzo gorąco zachęcić. Jeżeli śpiewacie, gracie na ukulele, na gitarze, na perkusji, na czymkolwiek gracie, może macie swój zespół, nagraliście fajną piosenkę dla swoich psów na urodziny, albo macie nagranie, jak śpiewacie z rodziną piosenkę, na przykład ze specjalną dedykacją dla naszych kochanych polityków, albo może macie jakąś piosenkę nagraną specjalnie dla redakcji W T S u. Jeżeli tak, to właśnie do Was mówię. Proszę mi tu wysyłać natychmiast na Instagramie te nagrania, a być może znajdziecie się w kąciku muzycznym.
Jeżeli chodzi o to, co dziś poleci, to będzie to bardzo, bardzo przyjemny utwór Parnas Brass Band, nagrany z Adamem Jarzmikiem. Patrz na mnie.
Tańczyła z nim, on tulił ją, a w myślach mych ja byłem z nią. W jej oczach.
Na zakończenie mam jeszcze apel do polskich władz, żeby w miarę możliwości jak najszybciej pozwoliły nam żyć. Czyli jak to tylko będzie możliwe, uprzejmie prosimy o to, by otworzyć hotele. Tak przy okazji przypomnijmy, że Polska należy do nielicznej grupy krajów w skali całego świata, które hotele po prostu całkiem zamknęły. A więc prosimy o otwarcie hoteli, o otwarcie restauracji, o otwarcie obiektów sportowych. Naprawdę od dawna nie grałem w tenisa i już mnie to wkurza, bo z tego co wiem, sport jest zdrowy, trzeba się ruszać. Prosimy również o to, by dzieci i młodzież wróciły do nauczania stacjonarnego, ponieważ wszyscy wiemy, że nauczanie zdalne jest bardzo, bardzo, bardzo do dupy. I prosiłbym jeszcze, żeby w miarę możliwości nie traktować nas Polaków jak dzieci, nomen omen. Jeśli są tacy, którzy nie przestrzegają pewnych pandemicznych zasad, to proszę ich ścigać, karać, a reszcie pozwolić funkcjonować. Już chciałem skończyć, ale jeszcze jedna sprawa. Dobrze by było, żeby tacy jak ja, a jest nas coraz więcej, czyli tacy, którzy przechorowali kowida i lub są zaszczepieni, żebyśmy jednak mogli coraz bardziej korzystać z życia. Z góry serdecznie dziękuję. A was wszystkich serdecznie pozdrawiam. Do zobaczenia. Do czwartku. Cześć.